Trudno, nie wiem nawet jakie pytanie mam zadać dla pana Błijackiego, ale chyba na najbardziej trudne takie pytanie o sprawach karnych, o łapówkach. I teraz zadamy takie pytania. I... A ja zapraszam. Zapraszam bardzo. Proszę publicznie powiedzieć, jeden mój przekręt, bo właśnie PiS swoich, nie oskarżył i mojego radnego. Jutro zapada w tej sprawie wyrok w Białym No, zobaczymy jaki będzie wyrok dla pani Supronik z PiSu, która kandydowała. I może ktoś ma odwagę, to niech mi coś ktoś powie. I możemy się w sądzie spotkać. Wy na odległość niektórzy udajecie cwaniaków. Ale ja mówię tu o panu Bojowicki i o sprawach konkretnych. Panie Bojowicki, jak pan sobie wyobraża? Pan tu siedzi po tej stronie radni i ja mam podejmowane decyzję Kiedy pan ma tyle spraw karnych, mówicie państwo tak jak pan Bojowicki. Zadam pytanie. O sprawach konkretnych. Ile pan ma spraw karnych na wokancie? Niech mi Pan powie konkretnie, że pan burmistrz Małachwiej i pan Wujnicki macie akt oskarżenia w sprawie korzyści materialnych. To znaczy zabranie łapówek. To proszę mi teraz powiedzieć, pan na pewno akt oskarżenia czytał. O ile pana prokurator oskarża? Za 1000 złotych może wziąć może 100 tysięcy, a może milion złotych. Czy nas na tej sali nie interesuje to? Nie interesuje, nie interesuje. Dlatego proszę państwa, dlaczego pan razem z panem starostą, z panem Ałachiejem, trzecia sprawa karna w sądzie Białymstoku jest odraczana? To pan ma takie układy, że się odracza te sprawy w sądzie. Panie Wójtnicki, Pan ma tyle spraw karnych, że my byśmy chcieli dowiedzieć trochę więcej szczegółów. Otóż, proszę Państwa, w gazecie dzisiejszej jest taki fragment, który czas pewne sprawy ujawnić. Oto cytat tygodnia. Naprawdę cieszę się, że pan Antoniec Sykiew dostał się do Rady Miejskiej. Owszem, jest aferzystą, ale tacy ludzie też są bracie potrzebni. Panie Wójnicki, ja nie miałem nigdy żadnej sprawy karnej. Nigdy o nic nie zostałem oskarżony przez prokuraturę. A pan, kim jest teraz, powie pan, przy tylu sprawach karnych? No pan się śmieje, proszę. A panu wręczę, że do, kolek do kolekcji dla pana pozwól do sądu o, o zniesławienie mnie. Pan, pan, panie burmistrzu jest kolekcjonerem spraw karnych. Jeszcze państwu ujawnię, to prawdą jest, że ja jako przewodniczący komisji rewizyjnej byłem pod koniec kadencji. Miesiąc. Zrobiłem spotkanie tylko z mieszkańcami w pobliżu SAGI. Jeszcze jedno zostałem odwołany. Ale jedną podstawową sprawę udało mi się dopiąć. Yy, Dzień przed odwołaniem mnie złożyłem do prokuratury wraz z swoją komisją rewizyjną, która przegłosowała wnioski podejrzenia popełnienia przestępstw przez burmistrzów Sokółki. Niektóre sprawy zostały umorzone. Taka sprawa umorzona została mała szkodliwość społeczna. Jak Państwo wiecie, gdzie jest chodnik idąc do Agryno. Tam był ułożony na prywatnej posesji właściciela Agryno chodnik. Sprawa została zgłoszona do prokuratury. Jest mała szkodliwość społeczna. To było 200 tysięcy. Ale proszę Państwa, dzisiaj już wiem. Sprawa ta wróciła nam tam, tam z powrotem. Bo 200 tysięcy to nie jest coś, co 5 złotych ktoś w sklepie ukradnie. I idzie do za kratki na 2-3 miesiące. A 200 tysięcy mała skądliwość. Panie Pojmiecki, sprawa wróciła następna. Na do Sokółki. Nie wiem o wielu sprawach, w których Panu się nie przyszli. Przecież, proszę Państwa. Wie o tym, że daje kompetencje, daje poparcie dla człowieka, który ma cztery sprawy karne na Bohacie. Czy to jest normalny kraj, czy jesteśmy na Białorusi? To, proszę Państwa, czas nastał, aby z tym człowiekiem. I tym człowiekiem już prawo zrobiło. Ten człowiek, Pan Małaki, ma trzy sprawy, jeszcze karne, ale o co? Proszę Państwa, to nie jestem ja który jestem oskarżony o logging w sprawie zwierodni, to po prostu to są ci panowie, mają sprawy karne w sprawie zwni. A co, o co chodziło? O to chodziło, żeby lawarci pod okurs mogli wydobywać zwierzę. ale nikomu w gminie nie było można żadnemu rolnikowi sprzedać ziemi pod zwierodnie nawet i zablokować ten par chodziło o co innego, o likwidację konkurencji. A sprawy każde, które ma pan burmistrz jeden i drugi są na bokańki. Dlatego proszę państwa, mam pytanie, mam pytanie. Panie Borowski, o widzę pana Borowskiego. Upowiem państwu coś, co powinien być ten człowiek zakuty w kajdany. Tutaj nie Otóż byłem na ostatnich obradach sesji, panie Borowski. O to chodziło, że przed Cepelem jest działka. Chodzi o to, że tam ma się wybudować lejdy. Ten człowiek zastraszał radnych. Ten człowiek krzyczał. Jeżeli nie przegłosujecie tego, to ja stracę 300 tysięcy złotych. Na tej sali znajdują się świadkowie. I to, panie Borowski, pan, jak zostało dwoma głosami, pan przegrał. Co pan mówił do radnych? Załatwię, zabiję. Ja ich nauczę rozumu. To jest najlepsze. Na tej sali są szkapkowie. Panie Borowski, panie Borowski, panie Borowski, ja panu ujawniam publicznie. Proszę skierować sprawę do sądu. A teraz proszę powiedzieć, panowie bronią, bronią pana Bulickiego. Kto? Proszę na tej sali zauważyć. Panie Cydzik. Ci, którzy pieniądze za to. Przepraszam, panie To są obrońcy nie do końca wieku. Przepraszam, panie Cydzik. Dlatego panie ja mam pytanie prosto pan Proszę pana mi pytanie. Proszę wymienić wszystkie sprawy karne na Łokęcie, które są w tej chwili nam wymienić o jaką sumę prokurator pana oskarża o korzyści materialne w tej sprawie. My chcemy wiedzieć, czy pan, co ja panu gwarantuję, nie to, nie że będzie pan siedzący na oczy jako burmistrz, to za pół roku, za rok pójdzie pan w nowe wybory. Czy podatników stać za nowe wybory? Pytam proszę państwa. Stać za pół roku. Zadałem pytanie, to w panu dostał, do zobaczenia w sądzie.